Kochani, dzisiaj po krótkiej przerwie pozdrawiam Was tutaj z pięknego widoku, jak bąk siada na kwiaty. Ale przechodząc do dzisiejszego tematu, dawno nie poruszyłem naszego tytułowego tutaj tematu poznania. Kanał się nazywa O Poznaniu i lubię raz po raz do tego tematu wrócić. I myślałem teraz właśnie o poznaniu. Nie ukrywam, że zainspirował mnie taki fragment z listu Jana. Pierwszy list Jana. Jest napisane w ten sposób, trzeci rozdział. Każdy, kto w nim mieszka, nie grzeszy. Każdy, kto grzeszy, nie widział go, ani go nie poznał. Krótko mówiąc, jest bardzo ciekawe zdanie, że każdy, kto grzeszy, nie widział go, ani go nie poznał. Odwracając tą myśl, każdy, kto zna Boga, nie grzeszy. I zresztą jest tutaj w Ewangelii Jana dużo fragmentów w tym kontekście typu my jesteśmy z Boga, kto zna Boga, słucha nas, kto nie jest z Boga, nie słucha nas. Potem poznajemy ducha prawdy i fałszu. No, bardzo dużo jest tych fragmentów. I gdy o tym myślałem, to przypomniała mi się historia ze Starego Testamentu, w której Mojżesz, można o nim powiedzieć właśnie to, co tu jest napisane. Mojżesz widział Boga i go poznał. Można go nie widzieć i go nie poznać, a można widzieć Boga i go poznać. Mojżesz spotkał się z Bogiem, widział Boga, poznał go, miał z nim relację, wymieniał z nim swoje serce, poznawał go. I życie Mojżesza, jak wiemy, no jest jednym ze wspaniałych wzorców, które Bóg zostawił nam w swoim słowie. I gdy czytamy tą całą historię, jest taki moment, w którym Bóg przez Mojżesza mówił, żeby naród się przygotował na spotkanie z Bogiem, żeby się oczyścili, uświęcili, żeby podeszli do góry, że Bóg chce się z nimi spotkać. I mówiąc bardzo krótko, oni nie chcieli. Mówili do Mojżesza: ty rozmawiaj za nas z Bogiem. Ty rozmawiaj za nas z Bogiem.
I tak jak patrzę na to wszystko, to rzeczywiście poznanie kogoś, nazwijmy to za pośrednictwem kogoś, jeśli mogę tak powiedzieć, może nie najładniej po polsku, a poznanie kogoś osobiście, to takie znanie kogoś ze słyszenia, to podobnie jak Hiob w pewnym momencie, jak już spotkał się z Bogiem, zobaczył Boga, powiedział, że do tej pory znałem Cię ze słyszenia, a teraz twarzą w twarz. No i Hiob, można by powiedzieć, wycofywał swoje poglądy, wycofywał swoje opinie, pokutował ze swoich poglądów i opinii. No jest bardzo duża różnica znać kogoś osobiście. Jest taki też werset w Biblii o tym, żeście poznali Boga i za chwilę jest, nie, raczej wy przez Boga zostaliście poznani. Niesamowity werset. Ktoś to porównał do sytuacji, w której przychodzi człowiek do Białego Domu i mówi: o, wpuśćcie mnie, bo ja znam prezydenta. A ochrona mówi: no, wszyscy znają prezydenta. Pytanie, czy prezydent zna ciebie? Zapytamy, jak się nazywasz? No i teraz idzie ochrona do prezydenta i pyta, czy panie prezydencie, czy zna pan tam, powiedzmy, Jurka Kowalskiego? Nie znam człowieka. No to dziękujemy, nie wpuszczamy go. Kluczem nie jest to, czy my możemy poznać, powiedzieć w takim sensie, no, że my znamy Boga. Pytanie, czy On może powiedzieć o nas, że zna nas. Czyli krótko mówiąc, to jest coś innego niż wiedzieć o sobie, wiedzieć o swoim istnieniu, a mieć ze sobą relację, aby wzajemnie się poznać. Słowo poznać oznacza wzajemne poznanie, oznacza relację, bycie z sobą. Bóg nie jest zainteresowany poznaniem właśnie tego typu, jak mówimy, że wszyscy mówią, że znają prezydenta Stanów Zjednoczonych, czy wiele osób mówi, ja znam jakiegoś sportowca, wymieniają, znasz tego sportowca? Tak, znam go, znam go. I odwrotnie, druga strona zapytana, czy znasz tą a tą osobę, powie, nie, nie znam człowieka, nie znam imienia i nazwiska. Nie wiem, pierwszy raz widzę, pierwszy raz słyszę. W niebie wierzę, że będą ludzie, o których Bóg powie, znam ich. Tak jest napisane, żeśmy poznali Boga i tam jest za chwilę jakby tak fajnie to Duch Święty zainspirował autora tego wersetu. Raczej my przez Boga zostaliśmy poznani. No właśnie w tym kontekście.
Znaleźliśmy się w Jego obecności przez krew Chrystusa. Weszliśmy do Jego obecności i tam przebywamy, poznając Go, mając z Nim relację, oglądając jak w zwierciadle Jego chwałę i jesteśmy wtedy przemieniani z chwały w chwałę, jak to sprawia Pan, który jest Duchem. Obietnice, które wynikają z poznania Boga, są niezwykłe. Tak jak tutaj jest napisane, że kto zna Boga, widzi Boga, nie grzeszy. Tak naprawdę rzeczywiście poznanie Boga, tego kim jest, tak jestem przekonany, że ma na nas taki wpływ, że już nie jesteśmy tacy sami. Nie jesteśmy zagubieni. Wiemy, kim jesteśmy, dla kogo chcemy żyć, po co chcemy żyć. Przychodzi zrozumienie, objawienie tożsamości. Przestajemy się jakoś, delikatnie mówiąc, miotać i wypełniamy wtedy Bożą wolę. Jesteśmy, można powiedzieć, jeśli mogę tak powiedzieć, bezpieczni. I do tego jesteśmy powołani, aby Go poznać. No i oczywiście ten szlagierowy werset, który w pierwszym komentarzu prawdopodobnie, jeśli dobrze pamiętam, cytowałem, warto przypomnieć, a to jest życie wieczne, abyście poznali jedynego prawdziwego Boga i Jezusa Chrystusa, którego On posłał. Każdy z nas ma do wyboru być jak Mojżesz lub jak cała reszta. Jeśli używasz argumentu, jeśli ja bym używał argumentu, ale wszyscy tak żyją, no to masz problem, to ja bym miał problem. No nie można gorszego argumentu użyć jak argument, ale większość. To jest argument, który mówi o szerokiej drodze. To, że większość idzie szeroką drogą, to wcale nie jest argument, żeby do tej szerokiej drogi dołączyć, aby iść tą szeroką drogą, aby dołączyć do ludzi, którzy nią idą. Nie, no właśnie wręcz przeciwnie. Jak większość tak funkcjonuje, w jaki sposób funkcjonuje, to Biblia mówi, ratujcie się spośród tego pokolenia przewrotnego. My nie jesteśmy powołani, dzięki Bogu, <laughs> dzięki Bogu, nie jesteśmy powołani do tego, aby był jakikolwiek pośrednik między nami a Bogiem, żeby był jakiś głuchy telefon między nami a Bogiem. Jezus powiedział, że jest prawdziwym objawieniem Boga. Jezus powiedział, ja i Ojciec jedno jesteśmy. Ja jestem jedynym pośrednikiem między człowiekiem, między Bogiem a człowiekiem. Możemy być tak jak lud wybrany i wtedy załapać się na kategorię, która brzmi dosyć dziwnie. Możemy załapać się na kategorię bycia wierzącym, nieznającym Boga.
Lud wybrany był właśnie w tej kategorii. Ci ludzie byli wierzący, wierzyli w Boga prawdziwego, który stworzył niebo i ziemię, i byli ludźmi, którzy Go nie znają. Tak bardzo Go nie znali, że jak przyszedł na ziemię w ciele Jezusa Chrystusa, nie zauważyli Jego przyjścia, nie rozpoznali, kim jest. A co za tym idzie, Go nie przyjęli. A Biblia mówi, że tylko tym, którzy Go przyjęli, tym dał prawo stać się dziećmi Bożymi. Jakim chcesz być człowiekiem? Czy chcesz być człowiekiem, który jest częścią ludu Bożego, wierzącym w Boga, ale nie znającym Boga? Możesz powiedzieć, no, tak jak zresztą Biblia mówi, że poznanie jest cząstkowe, że jesteśmy w procesie poznania, wiadomo, że wszystkiego nie wiem i tak dalej, i tak dalej. Ale jest takie podstawowe poznanie. Jest takie podstawowe poznanie, które sprawia, że nienawidzimy grzechu, że nienawidzimy zła, że nienawidzimy wszystkiego, co się podnosi przeciwko Bogu, przeciwko poznaniu Boga w naszym życiu. To jest takie podstawowe poznanie. Poznanie tego, jakim On jest cudownym Bogiem, poznanie, jak cudownym jest Jego zbawienie, jest taki, jeśli mogę tak powiedzieć, podstawowy zestaw poznania, który Bóg chce nam dać na dzień dobry, na początek naszego życia. To trochę jak, nie wiem, może Biblia porównuje relację człowieka z Chrystusem do relacji między mężczyzną i kobietą, między mężem i żoną. Jeśli ktoś jest kawalerem, jeśli ktoś jest panną, no to może wierzyć, że jest ktoś, kto ma być, czy będzie współmałżonkiem kiedyś w przyszłości. I może w ten sposób w tym życiu funkcjonować. Wierzysz? No wierzę, że jest ktoś, kto będzie moim mężem lub żoną. Ale czy to sprawia, że masz żonę? Czy to sprawia, że masz męża? Czy to sprawia, że połączyłeś się z kimś i już nie jest dwojga, tylko jest jedno? Wierzenie w Chrystusa, a połączenie się z Chrystusem i bycie z Nim jedno, życie Jego życiem, życie w sposób wypełniający Jego wolę, szukający Jego woli, szukający, aby się Jemu podobać, poznać Go. Intymność mówi o tym, o poznaniu siebie, oddaniu siebie wzajemnie. Tak długo można by powiedzieć, jak nie połączysz się z osobą, do której jesteś powołany, żyjesz w wielkim niebezpieczeństwie, aby się połączyć z kimś, Z kim nie masz się połączyć. Masz dużo większą niebezpieczeństwo, aby zgrzeszyć, aby służyć stworzeniu zamiast Stwórcy, aby zacząć wypełniać swoją wolę, aby połączyć się z niewłaściwą osobą. Gdy połączysz się z właściwą osobą, to jest z Chrystusem, to to wpłynie na twoje całe życie. Również w relacji osobistej. Gdy połączysz się z Chrystusem, nie wybierzesz na męża lub żonę osoby, która nie jest połączona z Chrystusem. Nawet ci to do głowy nie przyjdzie i nie będziesz tego tłumaczył hasłem typu my się kochamy. Nie ma miłości, prawdziwej miłości poza jednością z Chrystusem. Wszystko inne jest po prostu, to są hormony, fizjologia, emocjonalizm i tym podobne rzeczy. Nie ma prawdziwej miłości bez jedności z Chrystusem, bez Bożej miłości. Dlatego zachęcam was, abyście zastanowili się na nowo, kolejny raz, czy Bóg mnie zna? Czy jestem wierzącym, nieznającym Boga? Czy mogę powiedzieć, że Go znam? Pytanie jest, czy On może powiedzieć, że mnie zna? Bo ja z Nim przebywam, bo ja z Nim chodzę. Podoba mi się proroctwo, o którym często mówię z Izajasza. Przyjdzie taki czas, tak mówi Pan, że mówi tam do tych nauczycieli, pasterzy, biada wam nauczyciele i pasterze, etc., etc., etc. No i przyjdzie taki czas, że zabiorę moje owce z waszych rąk. Sam będę je pasł, sam będę je prowadził. Kotnę będę nosił na rękach. Jak to lubię mówić, od 2000 lat Bóg nie chce, aby ktokolwiek dostał się ponownie w ręce drugiego człowieka. Bóg nie chce, abyś dostał się w ręce księdza, w ręce pastora, w ręce, nie wiem, mnicha, nie wiem tam jakie są te nazwy tych wszystkich przywódców religijnych, lidera, przywódcy, mentora. Nawet nie chce, żebyś się dostał w ręce męża. Bóg nawet nie chce, żebyś się dostał w ręce żony, żeby się dostał w ręce rodziców, przyjaciół, czegokolwiek. On chce, abyś dostał się w Jego ręce. On chce, jest napisane, że On chce zazdrośnie mieć ducha, którego uczynił w nas mieszkanie. On nie chce się w sensie takim duchowym, jeśli mogę tak powiedzieć, dzielić nami z nikim.
Czy dostałeś się w Jego ręce? Czy On zna Ciebie? Czy pozwoliłeś Mu przenikać Twoje życie, wypełniać każdą dziedzinę Twojego życia? Czy Chrystus przenika każdą dziedzinę Twojego życia? Twoje decyzje, wybory, sposób spędzenia czasu, zarządzania pieniędzmi. Czy On to przenika? Czy to wynika z poznania Jego, z poznania Jego woli, wypełniania Jego woli? Czy to jest przeniknięte Jego wolą, Jego Duchem Świętym, miłością do Niego? To, co robię, robię dla Ciebie, bo miłuję Ciebie, bo poznałem Ciebie, Ty mnie poznałeś, połączyliśmy się jedno, już nie jesteś osobno, jestem jedno z Tobą. Jeśli nie jesteś jedno z Chrystusem, będziesz miał problem z grzeszeniem. Będziesz miał problem ze zwycięstwem nad grzechem, nad okolicznościami. Gdy jesteś jedno z Nim, wchodzisz w miejsce zwycięstwa. Możesz powiedzieć, większy jest ten, który jest we mnie, niż ten, który jest na świecie. Któż może cokolwiek mi uczynić? Więcej jest tych, którzy są ze mną, niż tych, którzy są przeciwko mnie. Jedno z Chrystusem jest to najbardziej bezpieczne miejsce. Miejsce zwycięstwa, miejsce ochrony, miejsce mocy, świętości, uzdrowienia, uwolnienia. W Nim jest wszystko. Znaleźć się w Nim, poznać Go, doznać mocy zmartwychwstania Jego. Pomyślcie o tym. Zadajcie sobie pytanie, czy ja Ciebie znam w taki sposób, że Ty możesz powiedzieć: Boże, o mnie znam Wojtka, Marylkę i tak dalej, i tak dalej. Czy Ty możesz mi powiedzieć, że mnie znasz? Czy może ja jednak chodzę swoimi drogami? Jeśli ktoś kogoś odwiedza raz na rok, czy ten ktoś może powiedzieć, znam go? A jeśli ktoś chodzi z kimś, minuta po minuta, godzina po godzinie, dzień po dniu, to na pewno wtedy Duch Święty, Bóg, Chrystus może powiedzieć, znam Go, On ze mną chodzi. W tym sensie znam Go. To nie chodzi o wszechwiedzę Boga. Chodzi właśnie o tą relację. Czy Bóg może powiedzieć o tobie, że cię zna? Że jak spotkasz się w niebie, to powiesz, ja do nieba. A dlaczego? No bo ja znam Jezusa. Panie Jezu, czy znasz tego człowieka? Nie wiem, nigdy go nie znałem, Jezus może powiedzieć. Ale czy ja nie wypędzałem w imieniu Twoim demonów, uzdrawiałem chorych i tak dalej? Nie wiem, nigdy Cię nie znałem. To, że używamy imienia Jezusa, gdy coś potrzebujemy, robiąc dla siebie lub dla innych, używamy Jego imienia, powołujemy się na Jego imienie, to wcale nie oznacza, że Go znamy, że On nas zna.
To jest bardzo ważne. Tak jak Biblia mówi, że badajcie, czy trwacie w wierze. Zbadajmy, czy On nas zna, bo to jest kluczowa przypowieść. Idźcie precz, nigdy was nie znałem. Można być wierzącym, nieznającym Boga, czy bardziej nie bycie znanym przez Boga. On nas nie poznał w naszej komorze modlitewnej. On nas nie poznał na spacerze z Nim. On nas nie poznał w naszych modlitwach uwielbienia, tęsknoty, miłości i czci do Niego. Nas nie poznał w tych miejscach, na tych spotkaniach. Nie byliśmy z Nim. Opuściliśmy te intymne spotkania. Niech Pan Bóg przez Ducha Świętego pozwoli nam stać się jak Mojżesz, który przebywał z Bogiem, nie tylko wierzył w Boga, ale przebywał z Bogiem i był przemieniony przez Niego. Także chwała Boża lśniła z Jego oblicza. Bóg chce, abyśmy my również wynosili z relacji z Nim Bożą chwałę i obecność, żeby ludzie, patrząc na nas, spotykając nas, widzieli w nas Boga. Nie historię o Nim, ale Boga. Co jest tylko możliwe, gdy będziemy przez Niego poznani. Pozdrawiam Was, kochani, i do usłyszenia w kolejnym komentarzu.